W dzisiejszym materiale będzie dużo aktualności i to aktualności nie byle jakich, bowiem z wiadomości Sądu Najwyższego. I zaczynamy właśnie od wygranych członków społeczności Życia Bez Kredytu w Sądzie Najwyższym. Sprawy dotyczyły złożonych skarg kasacyjnych na nie do końca korzystne, oczywiście ustalające nieważność umowy, ale w zakresie odsetek czy zarzutu zatrzymania nie do końca korzystne wyroki sądów apelacyjnych, które były wydane już niemal 3 lata temu. I tak w pierwszej sprawie w wyroku 2 CSKP 9/24 Sąd Najwyższy potwierdził, że banki nie mogą zwlekać z wypłatą i unikać odpowiedzialności za każdy dzień zwłoki. W zasadzie na dzień dzisiejszy już wiemy trwalonego orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, w tym także w zasadzie przede wszystkim wyroku C348/23 wynika jednoznacznie, że frankowicze nie muszą składać żadnych dodatkowych oświadczeń w przedmiocie właśnie tego momentu, od którego były naliczane odsetki.
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. 9 lat pomocy konsumentom.